Spełna 7 minut, które pozostały do zakończenia pierwszej tercji. Jest groźna sytuacja dla naszej reprezentacji. I mamy wyrównanie. Proszę spojrzeć, jak niewiele potrzebują podopieczni Roberta Kalabera. Jedno dynamiczne podanie, które uruchomiło Filipa Komorskiego. Proszę spojrzeć, zagranie za plecy. Filip Komorski też potwierdza swoje przed zakończeniem drugiej tercji. Prowadzą w dalszym ciągu Słoweńcy po dwóch bramkach. O tym może za moment mamy wyrównanie. Alan Łyszczarczyk, niesamowite, jak ten zawodnik potrafi się odnaleźć. Jak niewiele potrzebuje, aby urwać się obronie i wyczarować coś z niczego. Proszę spojrzeć, tutaj wykorzystał to rozprężenie w strukturach defensywnych i po raz kolejny wykorzystał też swoje reprezentacji Słowenii. A z naszej strony kapitan Krystian Dziubiński. Dziubiński i też po profesorsku.